Ej, chłopaki, chciałem wam coś powiedzieć.
No, co?
No, no.
Jestem Zordonem.
Ja.
<laughs>
Zordon.
Zordon weźmie.
No, co, nie?
Przestań w ogóle, jaki
Jo.
W takim cieście to ja pierogi
Zordon.
Pa,
wpierdalam.
Dokładnie.
uwierzysz mi zaraz, nie?
No jo, dawaj, no.
No to dawaj.
Pa.
Hihi.
No poka, no.
Potrafię się nawet teleportować, nie?
Przestań.
No jasne.
Ja, ale dobra, weź skończ.
Pa, pokażę ci, nie? Poczekaj chwilę.
Ty, ja ci nie wierzę, no
Dobra,
No, no dawaj.
No
nie pluj się,
pokaż teraz.
dobra, nie.
No dobra,
chłopie, nie pluj się.
W tym
nie, czekaj.
Później.
momencie.
Niech pokaże, no, zobacz, no.
Dobra, czekajcie.
Dawaj, no.
Pokaż, no.
No, no.
Już, no i...
No przestań.
I patrz, w tym momencie, teraz, nie?
No i co?
No dawaj.
No.
O, ty biedny, gdzie on jest?
Jaki typ, nie?
Gdzie on jest, nie?
Ty weź sprawdź tam, nie?
Czekaj, sprawdzę pod krzesłem.
Pod stół może.
Tu go nie ma. Jaki typ, nie?
Poczekaj. Nie ma go pod stołem, ty.
Ty, u mnie też go nie ma, nie?
Cześć, u mnie też.
Ty, ja nie wiem.
Jaki typ, ty, Zordon, jo?
Ty, to świetnie, świetnie!
No, ekstra, nie?
Super!
Weź, zobacz jeszcze raz. Nie ma,
Nie ma, nie?
Nie no,
świetnie.
Cudownie.
ja nie wiem, no chłopaki.
Po prostu super.
Się mówi trudno.
No.
Dobra. Co to?
Ty, Zordon.
Zordon nas wzywa.
Jo, to Zordon.
No, Zordon.
Jaki Zordon, ty? Co to jest?
A, wiesz.
Power Rangers.
Co?
Jesteśmy, no.
Power Rangers, jo? Wy Power Rangers, jo? Ty i ty, jo?
No, no.
No.
Wiecie co, ja jestem kitowiec.
Oś ty!
Dawaj, dawaj, no, który pierwszy?
Kamanto!
Dawaj. No.
No.
Oś, gdzie on jest?
Kolejny, nie?
Kurde, wszyscy te zdolności, dobra. Zordon nas wzywa.
Idziemy. Siema Zordon, przybyliśmy najszybciej jak możemy.
Witam, moi wojownicy.
Co jest grane?
Chciałem wam coś pokazać. Dokładnie kitowca.
Pokaż.
Pokaż go, pokaż. Gdzie on jest?
Uważajcie na jego ruchy. Jest inny niż wszystkie. Jest bardzo zdolny. Nazywa się Vatos Locos.
Biały wojowniku, chyba mamy problem.
Nie wiem, jak sobie z nim poradzimy.
Damy radę.
Będzie dobrze.
Miejmy nadzieję. Kurde.
Moi wojownicy, wierzę w was. Powodzenia.
Nie martw się o nas, Zordonie.
Tak.
Damy radę.
Tak sądzę.
Jesteśmy nieustraszeni.
O, yeah.
Zaraz zdejmę skis.
Pora na transformację.
A, Budzian! Dymek!
Ha! Mam was! Igor Girard!
Aż ty!
O, dawaj!
Ale koks! Ała!
Ała, ała, ała.
Dawaj!
Ała!
Ała! Nie tak mocno.
Który jeszcze? Ty, dawaj!
Nie bij, proszę!
10 minut później.
Gdzie jest?
Kurde, gdzie on jest? Czekaj, czy całkiem pod stół?
Ja go znajdę.
Tu cyk.
Aż ty...
Cholera. A jest tutaj!
Mam was, śmiecie! Dawaj, jeszcze raz w pizdę macie!
Pod kokos!
Kokos działa!
CDN.